Ale moi drodzy, witam w kolejnym odcinku i dzisiaj, przyjaciele, niestety rozdzieliliśmy się z Wojanem w świecie Twilight Forest, ale dlaczego? Z tego powodu, że zobacz... Z tego powodu, że trzeba, widzowie, po kolei zabijać bossy, aby przechodzić do kolejnego bossa, w sensie Wojtek zabił tego takiego węża, był boss wąż i zabił go on, a ja go nie zabiłem i nie mogłem przejść do następnego bossa i każdy z nas musi zabić jednego bossa, aby odblokował się kolejny po prostu. I dlatego musimy się rozdzielić i sami zabijać tych bossów wszystkich po kolei, żeby ich odblokowywać po prostu nowych. Także tak to będzie wyglądać, będziemy się z nimi męczyć i zobaczymy, no będziecie, widzowie, oglądać, jak ja oraz Wojtek zabijamy tych samych bossów, ale mam nadzieję, że i tak wam się będzie podobać odcinek, bo zabijanie bossów jest pewnie giga ciekawe i będziemy również różne, przeróżne rzeczy zwiedzać. Widzowie, zostawicie łapę do góry, subskrybujcie kanał, w ogóle Wojtek jest na serwerze, także on już tutaj nagrywa i działa sobie gdzieś tam w świecie lasu. A my pójdziemy, musimy iść w to miejsce. Musimy iść do wieży maga, ponieważ no, bo to tu już jest, tu już był Wojtek, tu już nie ma, więc musimy iść do tej, no 600 metrów, nie jest to jakoś bardzo daleko, także przejdziemy się, dobiegniemy i będziemy działać. Zobaczymy, może po drodze na coś się natkniemy, w ogóle widzowie, właśnie, ja wam pokażę, bo u mnie nie widzieliście, o co chodzi, to może wam powiem. Czekajcie, gdzie ja tu zmierzam, gdzieś tu będzie zaraz ten portal, gdzie jest ten portal? Gdzie ja miałem portal, widzowie, czekajcie, zaraz mam nadzieję, że dojdziemy do tego portalu. Bo widzowie, to jest nowy świat, nie wiem, ten świat to jest kolejny świat hakera, o której nawet nie wiedzieliśmy i nie wiem, gdzie jest tutaj. Czekajcie, o jest tam, widzę, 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 muszę sobie zaznaczyć, bo inną mapkę mam w końcu, widzowie. Udało mi się ogarnąć tę mapkę lepszą, bo tu więcej rzeczy widzę, widzę moby i tak dalej, także będzie łatwiej, będzie prościej, także zaznaczymy sobie, widzowie, patrzcie, bo jak wejdziemy tutaj, ja wam już pokazuję, wejdziemy sobie tu, o tam jest portal, tu jest właśnie portal, widzowie, do czego? Do naszego świata, widzowie, patrzcie, bo tego jeszcze, pokażę wam to jeszcze raz, u Wojtka wchodziliśmy i patrzcie, tu jest myk, ładuje się, jesteśmy w tym świecie, widzowie, tak wygląda ten portal. Musieliśmy do wody wrzucić diamencika i tak powstał właśnie ten portal. Dobra, wejdźmy, bo ja już wszystkie rzeczy mam załatwione, możemy lecieć. Wiecie co, ja tą mapę, znaczy te miejsce sobie zapiszę jako portal do świata, no w sumie portal do domu dajmy, nie? Niby, no to jest tak, do świata hakera, ale i dajmy zielony, bo zielonym zaznaczam ważne, najważniejsze rzeczy, <laughs> czyli powrót do domu. Wieża maga, wieża maga, widzowie, kierujemy się do wieży maga, ale patrzcie w ogóle na to. To jest tak kozackie, to jest świetlik, którego można zabrać. I to można zabrać do naszego świata i to sobie tak ładnie świeci. Ale na razie tych świetlików nie będę brał. Jak to zwisa na łańcuchu? Co jest grane? Dobra, lecimy, biegniemy tam. Już jesteśmy blisko, bliziutko, tak? Czekajcie.
No 400 metrów, troszkę, troszkę, ale liczę na to. Twilight Stream. Liczę na to, o nie, to jesteśmy obok tego węża, ale to chyba już tego, tak, tego węża już pokonaliśmy. Także on nas na razie nie interesuje, tego węża już pokonaliśmy, on był naprawdę prosty, nic ciekawego tu nie było. Ciekawszy już jest ten mag, bo tam jest taka ogromna wieża. Ogromna wieża, o, to jakiś ilonek, patrzcie. Wild deer, wild deer, wild deer. 380 metrów, takie gigantyczne drzewa to są. Się musi mi teren od ten, dlatego widzowie lekki ścinka. Ale wy pewnie aż też jakoś tak bardzo tego nie widzicie. Hopla do wody. Hopla. Dobra, bo do wieży maga już mogę wejść, tak że będziemy wiedzieć. Czy ja już zaraz zobaczę. Co to jest? <gasps> Ametyst, ale nie potrzebujemy chyba ametystu, więc nie wchodzę tu. Bo ametyst już mamy, także na razie nie będzie potrzebny tak naprawdę. Co to tak? Drzewa na takim czymś rosną? Ale dziwne. Dobra, gdzie... A tu są jakieś góry, tu też w ogóle niektóre drzewa są grubsze i wydaje mi się, że w tych drzewach faktycznie może coś być, bo tutaj są takie cienkie jakieś te drzewa, ale są też takie drzewa długie, takie bardzo i grube, przede wszystkim grube. Także będziemy szukać. Czy jesteśmy już blisko? Tak, bardzo blisko. Bardzo blisko, 180 metrów. Czy ja naprawdę nic nie zwiedzę? W sensie, no widzę tą wieżę, już jest bardzo blisko. A tam co jest? Grzyby, tam są grzyby. Dobra, biegniemy do tej wieży maga tak naprawdę. Zjemy sobie chleba. Tak jest, zjemy sobie chleba i idziemy pokonać maga w takim razie. Czy ja słyszę beczenie? O kurde, jakie ty masz rogi. Ale dziwna owca, patrzcie. <laughs> Ej, czemu młoda owca ma tak wielkie rogi jak duża owca? Nie będę wnikał, no pewnie masz cięższą głowę <laughs> teraz. Przerąbane mają maluchy w takim razie. Ale cave. Możemy tu zerknąć, może w cave'ie też będzie coś ciekawego. Ale na sam początek... Czekajcie. Czy jak ja kliknę... O, ale rzeczy tu jest. Mega dużo. Jak kliknę taba, widzowie, no to jest naprawdę mega dużo rzeczy. Dobra, wchodzimy tam jakkolwiek. Czy to jest gdzieś wejście? <laughs> Czy ja tu znajdę jakieś wejście? Portal, okej. Co to jest? Gałązkowe gniazdo z jajkami kury? O, jajka po prostu. O, ale patyków z tego wypadło. Czy ja miałem patyki? To tyle patyków ten? Gdzie jest wejście do tego czekaj. Gdzie tu się wchodzi? Tu! Nie. Albo tak, patrz jak to jest dziwnie ten. Chyba, że to był Toit. Czy nie? Wygląda jakby ktoś był, naprawdę. Przepraszam. Przepraszam. O, zombie! Zostaw mnie! Taki zombie to jest prościzna. O Boże! I tu się zaczyna dziać, widzowie. Proszę nie. Co tu robi małe zombie na kurczaku czarnym jeszcze? Co jest grane? Dobra. O nie, chickena nie chciałem zabijać. A ta książka?
Ła, bije mnie! Ta jedna książka coś bije. A z tego książka wypada, ja nie chcę zbierać z tego syfu. Kurde, nie zdążyłem. Ale obrazy ładne. Takie... Patrzcie te obrazy. Ale ładne, takie inne. To zbieramy. Cyk, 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 świniak. Kurde, piękne są te obrazy. Dobra, mamy tutaj coś. Nie, to są schody do góry. Dobra, ale idziemy głównym wejściem, widzowie. Bo to jest najciekawiej. Ile tu jest obrazów? Nic nie widzę. O, spadł sobie. Kurde, tu się coś respi. Nie, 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 nie. Dobra, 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 dobra. Nie, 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 nie. Dobra. No Hop i giniesz. Cyk. Jezus, ten młody jest tak przesilny, widzowie. Łatwo się wszystko zabija, naprawdę. Dobra, cyk. Tam jest jakaś wieża. A, bo to jest ten, rozgałęzienie, bo to jest pełno, to się rozchodzi na pełno jakiś wież. Ale musimy dojść do głównej wieży, żeby go zabić. Tylko nie wiem, gdzie go znajdziemy, nie? O nie! Dobra. Spadaj. Notatka. Nie, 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 nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie. Dobra. Nic nie widzę, nic. A, tu jest dziura! Czemu tam jest taki mały pająk? Za dużo was tu! Jem jabłko, jem jabłko, jem jabłko. Ja cię kręcę! To już nie jest takie proste. Kurde, ty zombiaku. Dobra. Dobra. Co do mnie strzela? Dobra, notatka. A ty do mnie strzelasz! Czekajcie, ja sobie muszę bardziej ten... A ty zombie co robi? O, nie wytrzymam. Dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. Już bez przesady. Czy mamy tu jakieś skrzyneczki w tej wieży? W tej wieży nie było, więc ja nie mam pojęcia, co my tu mamy. Tutaj. O, jakieś... O, do góry. Jest skrzynka! A, ale złoty miecz to jest nic. Ale patrzcie, mam miksturę na natychmiastowe leczenie. O, i mikstura szybkości, to się szczerze może przydać. A na ile to jest? O Jezu, na jedną minutę? No to nie jest dużo, ale to sobie potem wypijemy. Na razie sobie chodźmy do góry. Nie, są same książki, okej. No, czyli tutaj problem z książkami. No, spadaj stąd. Co jest nie tak? Czemu ty mi wchodzisz tu do góry? Od kiedy szkielety się wspinają po drabinach? One chyba nigdy nie wchodziły po drabinach. Dobra, czy ja mogę? Tam jest ta główna. Tędy muszę iść. Tu, tu, tu. I to do góry. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Dobra, piję miksturę na szybkość. Piję miksturę na szybkość, zostaw mnie. Patrz, one mnie nie biją. One nie nadążają. O, bijcie się nawzajem, bijcie się nawzajem. O Boże! O nie, o nie, o nie, o nie. Dwa? Jak mam cię zabić? Jak mam cię zabić?
Okej. No. Ej, jak mam ich... Jak się ją zabija? Razem se chleba. A! Dobra. Wow! Ej, nie dało mi życia! Czekaj, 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 czekaj. Daj mi życie. Wow, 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 ale tak mało? Na szybkość też mi nie dało. Dobra, jem jabłko, jem jabłko i lecę. To wybucha! Kurde. Czy oni... Czemu ona... Ale ona traci powoli te tarcze, patrz. Dobra, przez to, że jestem szybki, nie możemy trafić. Jestem giga szybki, nie trafia mnie. Nie trafia mnie. Dobra, oni... Te tarcze powoli ten. A ona sama dostaje, ona się sama zabija, czekaj. Tu jest... Ała, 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 dobra, dobra, jem jabłko. Dobra, dobra, dobra. Okej. Mi się wydaje, że ja muszę tak stanąć. O, i ona dostaje wtedy. Właśnie w... Jak ona się sama... Ta, do tej, do tej, do tej. Patrz. Nie dostała? Co? O, wow, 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 wow. Stawcie. Kurde, ale czemu to tyle bije? No niech ci zejdzie ten tarcza już. No, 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 atakuj, atakuj. O, wow, no dostałem, jakim cudem. Dobra, książko, książko. Wow, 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 wow. Dobra, czy ja... Kurde, nie mogę, nie mogę, nic nie mogę zrobić. I czemu nie dostaję damage'a? No, no, no nadal nic? Przecież... Ona jest pod nami! Jak ona się tam dostała? Z drugiej strony. Co za skubaniec. Ej, nie zauważyłem cię. No ja nie mogę, to się ciągle teleportuje, to są tylko... Bo dlatego one są takie przyciemnione, już czaję, o co chodzi. Spadaj z tą książką. O kurde, no. Nie, nie wytrzymam, ty, to jest niemożliwe, że ona taki damage bije, nie? Dobra, dobra, nic się nie dzieje. O, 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 nic? Dobra. Okej. Przecież te książki to mnie zaraz do szału doprowadzą. Jeszcze zombie może niech se przyjdzie, nie? Dzisiaj. Dobra, dobra. O, już mogę atakować ją! Co się takiego stało? Straciła już ten. Straciła tarczę. Jezus, czemu mi tu tak laguje? Czy na... Ale to... Dobra, nieważne, nie... Jezu, ile ja mam rzeczy, nic nie widzę. Gdzie są pochodnie moje? Tu. Dobra, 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 dobra. Przestańcie, co to jest za świat chory? No, gdzie ona jest? Tu. Dostała. Ja nie mogę, to jest najgorsze, że ona się teleportuje po dwóch stronach. Dobra, ja sobie tu robię wejście, nie?
No umieraj, umieraj, umieraj już. Co ty se myślisz? Umieraj, umieraj. Ale cię wykiwałem. Wow, wow, wow! Nie! Nie! Ale fart! Ale fart. No miałem farta. Przestań. No na hita. Zginął! Jest! Te książki. Spadajcie stąd, mnie dala tutaj Ja nie mogę, jeszcze mały pyrtek mnie może zabije, nie? Przestań! Ja zginę zaraz! No ile was jest? No przez... Dobra, już, mogę? Mogę się uzbroić? Co to są za itemy? Tego nie chcę. Co to za syf mi się tutaj daje? Tego nie chcę, tego nie chcę. Tego nie chcę. No ale to są słabe rzeczy, ja tego nie potrzebuję. Ale ten to chcę wziąć. Tego nie chcę, tego nie chcę, tego nie chcę, tego nie chcę, tego nie chcę. Kurde, ja teraz będę musiał przez to przejść. Mam to gdzieś. Żebym nie zginął, dobra. Mam łagodny upadek. Dobra, widzowie, udało mi się zabić tą wróżkę. No to nie było takie proste, tak szczerze. Ale się udało. To jest najważniejsze. To wywalę. No czekajcie, zrobimy tak. Zmora stawonogów 4? Ostrość 4! Kurde, mocne to jest. Mi się to sobie na razie zostawię, ale to wywalę, to wywalę, ten papier wywalę. Co to jest? Wow! To jest mój zombie? O nie, on się zużywa. Aha. I on za mną idzie. Tak? Ha, mam swojego zombiaka, widzowie. Patrzcie, mam swojego zombiaczka. Patrz, atakują normalnego zombiaka. Ale OP, a to są mocniejsze zombie. Jak jacy... Siła 2. No i to jest zombie. Dobra, wychodzimy stąd. Panowie, wychodzimy, wychodzimy. Nas tu nie ma. O kurde, tylko nie zabijcie się. O, ale was uratowałem, co? A gdzie jest tamten zombie? Chodźcie. A, tu oni się tepią, okej. To elegancko, dobra, no. Ta różdżka wydaje się mega git. O nie, daj mi pochodnie. Jest noc, to mi się nie podoba w ogóle. No to widzowie, wracamy na chatkę. Bo szczerze nie mam miejsca wyku. Ja tam będę wszystko zostawiał w tym jednym miejscu po prostu. Także biegnijmy na... Co to jest? Patrz to!
To są jakieś kolce. O nie, oni dostają damage. To są zombie, które lubią tylko dzień. Albo na odwrót, bo w sumie teraz nie wiem. To jest noc. Co to są za kolce? Jak tam wejść do góry? Czekaj. Ale powalone, patrz. Torlands. Co to jest Torlands? Co tutaj znajdę? Co my znajdziemy, widzowie, w Torlandzie? A tam co jest? Ło! Co to są za rzeczy? Co to są za rzeczy, widzowie? Jest tyle odcinków do nagrania z tego, naprawdę. Ja wracam na chatencję. Jutro będzie bitka z następnym bossem. Jutro bitka z następnym bossem, przyjaciele. Dokładnie tak. Zawrócę na chatę i zostawię rzeczy, bo no był młyn, widzowie, przynajmniej pokazywałem, jak ten świat wygląda i tak dalej. Widzowie, biegniemy. Widzimy do domu, portal do domu, lecimy z tym. No i doszliśmy, dobra, to ja zostawię, widzowie, te niepotrzebne itemy. Dobra, to jest do wywalenia w ogóle. Pyk, pyk. Ta książka, nie wiem, sobie zostawię na wszelki. Te drewno też, nie, te obrazy, dobra, to sobie pozostawiam w skrzynce, czyli to daję do plecaczka. Myk. Mamy już jedną, tu mamy drugą głowę. Zarąbiście, że można coś takiego mieć. Mam spodnie. Kurde, mi się przyda miejsce szczerze. Dobra, ja to po tej itemie i tak przyjdę. Więc ja sobie to odłożę po prostu, no. Tu jest tyle, kurde, rzeczy. Robimy tak. Dobrze, że mamy te totemy. Te totemy tak widzowie oddadzą. I mamy koksa, mam koksa jednego. Zrobiłem, widzowie, koksa. Zużyłem pełno złota na to. Czy będzie warto? To jest taką na czarną godzinę, bo wiem, że w tym świecie jest troszkę ciężej niż w zwykłym. I to jest na czarną godzinę, także ja sobie to zostawię, nie mam złotych. Muszę zrobić sobie złote jabłka, to ja sobie pójdę do świata, bo nie chcę tych marnować. Pójdę sobie do świata, ogarnę. To jest na podbudówkę, to wyrzucę. Książka z piórem? Co? Zwykła książka z piórem, ty. <laughs> Co jest? Ale te spodnie też, to też. Też może enderperły sobie wezmę na wszelki. Te miecze też, walić, walić te miecze. <laughs> To zostawiamy, kości nie chcę, zwykły łuk nie chcę. To sobie zostawię, bo to też się, tylko mogę mieć 7 jeszcze. No to nie jest jakieś mega dobre, ale niech będzie. Zaklęte złote jabłko, to sobie zostawimy. Nie wiem, co to za książka, to ten ziomeczek taki mały daje. Widzowie, no w tym odcinku na razie dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku już jutro. Jutro lecimy w kolejne przygody. Sprawdzimy, co jutro możemy zdziałać i tak dalej. Także zostawiajcie łapy, subskrybujcie kanał na dole, trzymajcie się i na razie.